W zdrowiu, w szczęściu, w pomyślności, niechaj żyje nam.
Co zawdzięczam Comedy Central? Naukę języków obcych.
Powtarzaj.
Je m'appelle Claude.
Je découpe plow.
Z czym mi się kojarzy Comedy Central? Eee, aha, o, wiadomo, z szerokim dostępem do kultury.
Kurwa, nie pójdzie.
Takiej rozmaitej zresztą.
Co mnie porusza w Comedy Central? Porusza mnie taniec. Czasem jak siadam, tam siadam. Jak jestem przed telewizorem, to nie mogę usiedzieć, bo od razu zaczynam wić się i tańczyć. To jest totalny czad.
Komu poleciłabym Comedy Central? No przede wszystkim tym, którzy chcą spędzić czas rodzinnie przed telewizorem. Po prostu kino familijne z klasą.
Za co cenię Comedy Central? No oczywiście za ochronę środowiska. E, przestali wydawać swój magazyn na grubym, kredowym papierze. E, może stracili delikatnie na atrakcyjności, ale ile zyskała planeta?
Jak wyglądałby świat bez Comedy Central? Prawdopodobnie no bardzo podobnie z wyjątkiem ludzi, którzy pracują w Comedy Central. By nie pracowali.
Jakie wartości Comedy Central są godne naśladowania?
Molekuły.
Przede wszystkim to, że starają się coś przekazać, nie pokazują tępej rozrywki, czyli wartości, jakby to nie zabrzmiało, edukacyjne.
Przechodzę, przechodząc do sedna, powiem tak. W tysiąc jedenastego, jedenastego? osiemnastego. No, siedem dni później.
Oglądam Comedy Central, bo żona mi każe.
Czasem, gdy myślę o tym, że na mnie czekasz w domu, zaczynam płakać.
Sadza mnie przed telewizorem i motywuje. Ucz się, zobacz, jakie ludzie mogą mieć kolorowe życie, a nie takie szare jak nasze.
Czego życzę Comedy Central z okazji urodzin? Żeby dalej wiodło prym wśród telewizji śniadaniowych. Nie wyobrażam sobie moich poranków bez was.
Jak? Jak, jak planuję świętować urodziny Comedy Central? Kurde. No po prostu bania u cygana do rana.
Zapraszam. Nie, żebym nie zapraszała.
Dlaczego leżę na sofie w gaciach?
Moim zdaniem to... Jakie było pytanie?
A kto? Ty, normalnie Comedy Central, co nie?